Kot.
Z tobą chcę bawić się.
Małpka wie, nauczyciel.
Z tobą chcę
Małpka wie, nauczyciel.
Bouncy, bouncy branch. <laughs> Wow, this is fun. Woohoo! <laughs> Oh, I could do this all day.
Uh-oh. Whoops.
Oh, what happened? Uh-oh, what a mess. Well, gotta move this branch.
Już czas, już czas. Tak.
Na co?
Już czas, już czas. Czas na zabawę. Uhu, chodźcie tu wszyscy i wy w domach też. Pobawimy się w naśladowanie.
Naśladowanie.
I ręce wznieś. I kręć się, kręć.
Burn and touch the ground. Now stand up straight. Put a smile on your face. And let's start jumping. Jump, jump, jump. All over the place. We're warming up.
Rozgrzejmy się. Wszyscy razem rozgrzejmy się. Rozgrzejmy się. Rozgrzejmy się, yeah, rozgrzejmy się. Witajcie wszyscy. Muszę przesunąć gałąź. Zaraz wracam. <laughs> Tylko sekundkę. Dam radę. No dobrze.
Za ciężka.
Dobra, no to teraz czas na super małpę! Wiedziałem, że dam radę. Proste. Patrzcie, jedna ręka, <laughs> druga ręka i teraz bez rąk. Tada! Bez rąk?
Goryl!
O, gorylu, wiedziałem, że to ty. Trochę sobie małpuję. Czaisz? Małpka małpuje.
<laughs> Goryl, który jest kuzynem małpki.
Dzieciaki, myślicie o tym, co ja?
Kuzy.
Gorylu, pobawimy się w naśladowanie? No to dobra, więc pokazuj. Uuu, patrzcie, jak goryl kuca z zaciśniętymi pięściami. Teraz wy, wszyscy kucamy. Dobrze. Do samej ziemi. Ładnie. Zaciskamy pięści i opieramy je na ziemi. Mhm. Super.
Patrzcie, jak goryl się przechadza. Używa do tego swoich rąk. Ręka, ręka, krok. Teraz my oprzyjmy się na pięściach i zróbmy krok. I znowu ręce i tak chodzimy. Wow, dobrze. Robicie to jak goryle. <laughs> Patrzcie, jaki goryl jest dumny, silny. Uderza się w pierś i ryczy głośno. Teraz wy uderzcie się w piersi tak jak goryle. No, wyglądacie na bardzo silnych. A teraz ryczymy jak goryl. Usłyszę, jak ryczą dzieci w domach. No, jesteście bardzo silni. Gratuluję wam. Zanim zrobimy to wszystko naraz, powtórzmy ruchy po kolei. Kucnij. Wszyscy kucamy. Zaciskamy pięści i opieramy na ziemi. Teraz.
Using our fists and legs. Oh.
The cousin
All of you at home are doing great.
of monkeys.
And finally, let's all stand up, beat our chests, and cry out loudly.
It's much taller than
Great job! Huh? Oh, Gorilla is telling us that it's time to do the monkey see, monkey do gorilla dance.
Dżungla wzywa nas, na taniec nadszedł czas. Dżungli głosy te, niech porwą ciało twe. Czy to czujesz, czy to słyszysz? Ziemia cała drży, dygocze liść, a my radośnie bzyczmy, tak jak pszczółek małych rój. W dżungli, dżungli, bo dżungla wzywa nas, na taniec nadszedł czas. Dżungli głosy te, niech porwą ciało twe. W dżungli, dżungli, w dżungli, dżungli rytm.
Już czas, już czas! A, czas się pożegnać. Dzięki, gorylu. Dzięki, dzieciaki. Juhu! Już nie mogę się doczekać, kiedy poznamy nowych przyjaciół i nauczymy się nowych rzeczy. Małpka wie, nauczy cię. Uhuhuhu.
Wystąpili.
Z tobą chcę bawić się.
No. Ha? Dodać. Dzieci.
Małpka wie, nauczy się. Z tobą chcę bawić się.
To bo chcę
Małpka wie, nauczy się.
2009.